Dzień dobry, dziś mamy dwudziestego szóstego września, a tytuł naszej refleksji to akceptacja. Dziś dopuszczam do siebie nową myśl. Dzisiaj akceptuję niedoskonałości własne i otaczającej rzeczywistości. Świat doskonały to taki, który dopuszcza wiele niedoskonałości. Takie spojrzenie na rzeczywistość daje mi poczucie wolności. Dzisiaj rozumiem, że każda jedność zawiera w sobie różnice, każda pełnia braki. Być w pełni ludzkim znaczy akceptować niedoskonałości. Zacznę akceptować to, co jest i czynić wysiłki, by stać się w pełniejszym człowiekiem. Nie będę więcej siebie nienawidziła, ani czyniła sobie wyrzutów. Jeżeli nie zawsze uda mi się przekuć te słowa w czyn. To oznacza koniec ze wzajemnymi pretensjami, koniec z, z fałszywym poczuciem winy z powodu tego, co nieuniknione. Rzeczywistość składa się z nieskończonej różnorodności. Kiedy zrozumiem, że nic w życiu nie jest doskonałe, że rzadko kiedy czerń i biel, dobro i zło występują w czystej postaci, będę bardziej ustępliwa, mniej wymagająca wobec siebie i innych. Dzisiaj, kiedy zachwycam się cudem, jakim jest niedoskonała rzeczywistość, łagodnieję, przestaję panikować. Wiecie co? Ym, przeczytam jedno zdanie. Świat doskonały to taki, który dopuszcza wiele niedoskonałości. To najpiękniejsze, co w ostatnim czasie przeczytałam. To daje uczucie wolności i akceptacji. Żyjemy, żyjemy w świecie doskonałym, pełnym niedoskonałości i to jest piękne. To nam daje, dzięki temu, jeżeli to akceptujemy, czujemy się łagodniejsi, przestajemy panikować. Kochani, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu. Wysyłam moje serduszko. I do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję mocno, pa.